Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Amen.
Witamy serdecznie w telewizyjnej lectio divina ksiądz Jozef Maciąg, ksiądz Sławomir Laskowski,
Szczęść Boże.
Witam Was serdecznie.
ksiądz Dominik Szymański. A rozważać będziemy dzisiaj teksty z niedzieli, która jest wspomnieniem wszystkich wiernych zmarłych z drugiego listopada. To jest chyba jedyne wspomnienie, które można powiedzieć wypiera niedzielę, czyli jakby mocne, mocne wydarzenie, mocne, mocny dzień tygodnia. Jak zauważył Józef, ma trzy zestawy czytań. My wybraliśmy Ewangelię z pierwszej mszy świętej. Jest to fragment Ewangelii Łukasza. Troszeczkę go rozszerzymy. Będzie to rozdział dwudziesty trzeci, werset od czterdziestego drugiego, czterdziestego czwartego do końca i potem jeszcze z dwudziestego czwartego rozdziału sześć pierwszych wersetów. Posłuchajmy tego słowa. Było już około godziny szóstej i mrok ogarnął całą ziemię aż do godziny dziewiątej. Słońce się zaćmiło i zasłona przybytku rozdarła się przez środek. Wtedy Jezus zawołał donośnym głosem: Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mego. Po tych słowach wyzionął ducha. Na widok tego, co się działo, setnik oddał chwałę Bogu, mówiąc: istotnie człowiek ten był sprawiedliwy. Wszystkie też tłumy, które zbiegły się na to widowisko, gdy zobaczyły, co się działo, powracały, bijąc się w piersi. Wszyscy jego znajomi stali z daleka, a również niewiasty, które mu towarzyszyły od Galilei, przypatrywały się temu. A był tam człowiek dobry i sprawiedliwy imieniem Józef, członek rady. Nie przystał on na uchwałę i postępowanie. Na ich uchwałę i postępowanie. Pochodził z miasta żydowskiego Arymatei i oczekiwał Królestwa Bożego. On to udał się do Piłata i poprosił o ciało Jezusa. Zdjął je z krzyża, owinął w płótno i złożył w grobie wykutym w skale, w którym nikt jeszcze nie był pochowany. Był to dzień przygotowania i szabat i zaczynał, i zaczynał jaśnieć. Był przy tym, były przy tym niewiasty, które z nim przyszły z Galilei. Obejrzały grób i w jaki sposób zostało złożone ciało Jezusa. Po powrocie przygotowały wonności i olejek, lecz zgodnie z przykazaniem zachowały spoczynek szabatu. W pierwszy dzień tygodnia poszły skoro świt do grobu, niosąc przygotowane wonności. Kamień zostały odsunięty od grobu, a skoro weszły, nie znalazły ciała Pana Jezusa. Gdy wobec tego były bezradne, nagle stanęło przed, przed nimi dwóch mężczyzn w lśniących szatach. Przestraszone pochyliły twarze ku ziemi, lecz tamci rzekli do nich: dlaczego szukacie żyjącego wśród umarłych? Nie ma go tutaj. Zmartwychwstał.
Jakoś nasze, nasze oczy we wspomnienie wszystkich wiernych zmarłych tak fizycznie kierują się jakby ku dołowi, troszeczkę tak jak w końcu tej Ewangelii niewiasty, które usłyszały o zmartwychwstaniu, były wpatrzone w ziemię. My jesteśmy wpatrzeni w groby, bo tam spoczywają doczesne szczątki naszych bliskich. Ale tak naprawdę e, powinniśmy spojrzeć chyba w innym kierunku.
I ten kierunek pokazują nam krzyże zatknięte na grobach chrześcijan, prawda?
Tak, i no, to spojrzenie w dół jakby odpowiada początkowi tej Ewangelii. To jest taki pewien mrok, często niezrozumienie, co się dzieje z człowiekiem po śmierci. Jakbyśmy zapytali wiele osób, które są na pogrzebie, byśmy różne rzeczy usłyszeli. Ktoś by odpowiedział oczywiście, że idę człowieku zmartwychwstaniu, inni powiedzą, że nie wiem, co się dzieje. Ktoś im mówi, że to jest diametralny koniec, nic więcej nie ma. I te ciemności nieraz są bardzo, bardzo poważne. I jak byłeś na początku mówiłeś, niby wspomnienie z trzema zestawami czytań, które mają,
Czyli dzień powszedni, prawda?
tak, można nawet tak powiedzieć.
Mhm.
I
Zaduszki to jest dzień powszedni, który poniekąd zastępuje teksty liturgiczne niedzieli, czyli największej uroczystości tygodnia.
tak. A Kościół nam daje trzy zestawy czytań, żeby nam rozjaśnić te ciemności w każdym dniu.
Po trzy w każdym zestawie.
I to jest niesamowite, żeby daje od, spróbuje nam dać odpowiedź na to, dla, co się dzieje i dlaczego tak jest.
W Ewangelii czytamy, przepięknie Łukasz zarysowuje sytuację historyczną, nadając jej równo, ukazując jej sens duchowy, teologiczny, bardzo głęboki, bardzo subtelny. Od godziny szóstej, czyli od południa, według żydowskiego sposobu liczenia czasu, do godziny dziewiątej, czyli do trzeciej po południu, czyli dziewiątej godziny dnia, słońce się zaćmiło, mrok ogarnął całą ziemię. Mimo że to zaćmienie pod względem astronomicznym było niemożliwe w czasie pełni księżyca, bo słońce jest z przeciwnej strony, a jednak ciemności okryły ziemię i te ciemności, ten mrok śmierci, o którym mówi w kantyku swoim, w pierwszym rozdziale Ewangelii Łukasza Zachariasz, prorokując, ten mrok śmierci, w którym siedzą wszyscy ludzie na ziemi, zostaje rozproszony w momencie, kiedy Jezus umiera na krzyżu, o trzeciej godzinie po południu.
Mhm.
Jego śmierć rozprasza ciemności. Wschodzące słońce unosi się nad ziemią, aby pokazać ludziom, że śmierć została pokonana przez miłosierną miłość Boga.
I można, jak jest w hymnach Kościoła Wschodniego, że śmierć zniszczyła śmierć.
Śmiercią śmierć poprał.
Tak, to jest niesamowite.
Też chyba istotne to rozdarcie zasłony przybytku.
No,
Zasłona przybytku, która w sercu świątyni stał przybytek, w którym drogocenna zasłona, kilka metrów wysokości mająca, oddzielała od miejsca świętego miejsce najświętsze, czyli obecność Boga. Została rozdarta z góry na dół, jak zaznacza jeden z ewangelistów, jakby ręką Boga, ponieważ Boża obecność opuszcza to miejsce i w tym samym momencie zostaje otwarta inna świątynia, przestrzeń spotkania z Bogiem, z tą Jego miłosierną miłością w Jezusie ukrzyżowanym i zmartwychwstałym, który za murami miasta objawia się w pełni swojej chwały.
I tak jest. I mówi znowuż inny hymn, że Ty jesteś teraz naszą świątynią, a jeszcze potem Paweł doda, że wy jesteście teraz świątynią Ducha Świętego.
Święty Jan, który czyta te same znaki, dopowie więcej. Mianowicie y, o, nadaje symboliczny sens otwarciu boku Chrystusa, z którego tryska krew i woda, strumienie miłosierdzia właśnie, prawda, symbole chrztu i Eucharystii,
Mhm.
I dlatego idąc na groby, Kościół nas zachęca, żebyśmy tam szli naprawdę pełni dobrej nowiny, rozumiejący tajemnicę tego przejścia, które każdego z nas y, oczekuje, i abyśmy też rozumieli, po co tam idziemy, jaką pomoc my możemy nieść, nie tylko wspominając, ale właśnie modląc się i dlaczego za tych naszych umarłych.
Ja bym chciał jeszcze się odnieść do tego fragmentu o złożeniu, o złożeniu do grobu, dlatego że wspomnienie wszystkich zmarłych to jest takie, no jakby my obcujemy z tajemnicą śmierci, bo nasi bliscy umierają. Tutaj widzimy no, piękne też zachowanie Józefa z Arymatei, człowieka zamożnego, członka, członka rady, który no, wystarał się o ciało Jezusa, jakby z szacunkiem składa go w grobie. Owinął w płótno, złożył w grobie wykutym skale, potem jeszcze jest ta procedura namaszczania. I myślę, że to też jest...
której nie wykonano.
Mhm. Jeszcze,
Bo
Zabrakło czasu.
tak.
tak, był pośpiech.
Ale w takim, w takim kontekście też, też pogrzebów i pożegnania, że to jest uczynek miłosierdzia względem ciała. Nie? I ja myślę, że w Polsce mamy jeszcze takie dostojne pochówki, pełne szacunku. Ja pamiętam, jak byłem na Białorusi, ty Sławek pewnie więcej możesz powiedzieć na ten temat. Kiedyś byłem w szoku, jak w jakimś tam bloku było to pożegnanie, tam pozasłaniane lustra, zastopowane zegarki, jakieś tam świeczki i potem znoszono tą trumnę z ciałem, przypadkowi zupełnie ludzie, żadne tam ekipy elegancko w garniturach, zdjęte wieko, ten zmarły prawie wytaczający się z trumny, żeby było lżej, nie? To jest chyba też istotne, to traktowanie ciała i tu nam ten fragment Ewangelii to troszeczkę pokazuje.
No, to jest paradoks, można powiedzieć, to jest pierwowzór y, też pogrzebu chrześcijańskiego, który dzisiaj został już złamany także w Polsce bardzo głęboko. Niestety, przez nieposłuszeństwo Kościołowi. Niestety.
Przez zwyczaj kremacji, który jest W najpełniejszym tego sensie słowa pogański.
Tak. Okrutny.
Chrześcijanie nigdy nie palili ciał swoich zmarłych, ponieważ mieli i mają za-, zawsze to przekonanie, że ciało ochrzczone, namaszczone w bierzmowaniu, karmione Eucharystią jest świątynią Ducha Świętego, przeznaczoną do zmartwychwstania, chociaż, która chociaż musi przejść przez zniszczenie, rozkład w grobie, to przecież nasze ciało zmartwychwstanie, dlatego palić go nie wolno. Kremacja jest zwyczajem pogańskim. Palili swoje ciała i palą Hindusi, poganie, palili Grecy, Rzymianie, kiedy byli poganami, palili Słowianie, kiedy byli yy, poganami.
Poganami.
Przestali palić Rzymianie, Grecy, Słowianie, kiedy przyjęli Ewangelię zmartwychwstania.
I Kościół mówi tam razie w wyjątkowej sytuacji. Kiedy
Kościół to toleruje ten zwyczaj, a nie popiera i, w-, i domaga się, żeby msza pogrzebowa odbyła się w obecności ciała zmarłego, potem ewentualnie do krematorium.
tak, toleruje tylko to.
Tymczasem niestety robi się odwrotnie, łamiąc, jak mówisz, naukę i przepisy Kościoła.
Ale tu chodzi o miłość, bo pamiętacie, że największym przykazaniem jest miłość i to ciało kochało nas, w tym ciele kochał człowiek też Boga, tym ciałem służył, to ciało nas karmiło, nasze mamy, no, łono nas nosiło i dlatego wielki, ogromny szacunek dla ciała.
Może wynika to z takiej praktyczności też, a myślę, że bardzo często też z ekonomii, bo po prostu kremacja jest dzisiaj pewnie tańsza.
No ale to jest najgorszy argument, jakbym, jakbyś...
E, e, tak, no ale jakby no ja nie chcę tutaj być obrońcą kremacji, ale też no nie skazywałbym jednak na potępienie tych, którzy jednak e,
My nie potępiamy, tylko mówimy, że to jest niewłaściwe.
mhm, w tradycja, jakby tu jest pokazane no, w tym fragmencie, dlatego troszeczkę o tym mówimy, że jest, jest to coś, do czego odwołuje się pogrzeb chrześcijański, jednak złożenie, złożenie ciała i potem y, za chwilę zobaczymy ciała.
Mamy ten symbol y, olejków, y, czyli perfum po prostu, którymi namaszczano, drogocennych czasem, bardzo drogich niekiedy, którymi namaszczano ciało zmarłego, jakby symbolicznie chcąc pokonać odór, rozkład śmierci, podczas gdy y, ciało Jezusa, którego nie zdążyły niewiasty namaścić, ponieważ zachodziło słońce, zaczynał się szabat, trzeba było wszystko przerwać, szybko go pochować y, w grobie. Jezus dał w odpowiedzi na ten gest miłości w postaci namaszczenia coś o wiele lepszego. Zwycięski zapach Chrystusa zmartwychwstałego, o którym mówi potem święty Paweł, że my, idąc jakby przed orszakiem Chrystusa, tak jak Wodzowie po zwycięskiej wojnie mają triumf, prawda, defiladę, idą przed nimi żołnierze czy niewolnicy z kadzidłem. Tak Paweł, nawiązując do tego, mówi: my roznosimy po świecie zwycięski zapach Chrystusa, który pokonał smród grzechu i pokonał też odór śmierci, dając nam nadzieję zmartwychwstania.
Kiedy to widać?
Cudowna rzecz.
Kiedy to można zobaczyć? Kiedy nasze życie właśnie jest w wymiarze moralnym jednoznaczne, odpowiada temu, co mówi nam Pan i kiedy ono jest po prostu święte.
I kiedy wydaje się, właśnie o to chyba powinniśmy się modlić każdego dnia, tym bardziej im zbliża się nasz dzień, żebyśmy zostawili po sobie zapach świętości,
Dokładnie.
Tak jest.
który trwa przez wiele lat.
Jeszcze odnieśmy się do tego ostatniego fragmentu, bo tutaj wyszliśmy od niedzieli, że wspomnienie wszystkich wiernych zmarłych jest w tym roku w niedzielę i kończy się ten fragment dzisiejszy w pierwszy dzień tygodnia. E, poszły skoro świt do grobu, niosąc przygotowane wonności. Nie? Ten pierwszy dzień tygodnia jest tak. chyba też znakiem jakimś e, dla e, tego wspomnienia wszystkich wiernych zmarłych.
Bardzo piękna zbieżność.
Tak jest.
Mocnym znakiem, tam nie jakimś <laughs> nawet bym powiedział, tylko niesamowitym, kiedy możemy pójść na cmentarz i śpiewać o zmartwychwstaniu pieśni.
I dlatego sama nazwa cmentarza, wbrew temu, co by się mogło wydawać, nie pochodzi od smętku czy smutku, chociaż to fonetycznie trochę po polsku brzmi podobnie. Cmentarz to jest greckie słowo kemeterion, mocno zniekształcone przez łacinę i przez języki nasze. Kemeterion, sypialnia, dormitorium, a więc nie nekropolis, tak jak poganie nazywali i nazywają swoje cmentarza, miejsc, swoje miejsca pochówku, czyli miasto umarłych.
Miasto zmarłych, tak.
Mhm.
Kemeterion, cmentarz, dormitorium, czyli sypialnia, gdzie idziemy nie na wieczny odpoczynek, tylko na odpoczynek na czas określony, do, do momentu, kiedy Jezus przyjdzie nas obudzić ze snu śmierci, zmartwychwstaniemy. On stworzy na nowo nasze ciała, nowe, tak jak Jego ciało chwalebne, wolne od śmierci, cierpienia, zła, starzenia się, choro-, choroby, brzydoty, po to, żebyśmy żyli w Jego obecności, a więc cmentarze to są sypialnie, gdzie na pewien czas idziemy spocząć, po to, by potem zmartwychwstać i żyć przed Panem w Jego obecności. To jest nasza nadzieja.
Tak.
Bardzo fajne tłumaczenie, znaczy tłumaczenie, no po prostu nie znamy tego źródłosłowu cmentarz, bo nam się kojarzy z czym.
Dokładnie.
No nie, trzeba jednak troszeczkę, to Greka pomaga w tym przypadku
Bardzo,
Pomaga, pomaga.
bardzo.
bardzo. I wiecie, ja często kończąc pogrzeby mówię, teraz złożymy wyznanie wiary. No i wszyscy nabiorą oddechu, że mówić wierzę w Boga. A ja mówię, i zaczynam śpiewać, zmartwychwstał Pan. <laughs> I jest zaskoczenie bardzo głębokie często, ale na końcu wiele było osób, które mówiły, dzięki, nie, księże, dzięki, nie, za ten koniec.
Tak.
Bo mamy wyjść każdego razu, także tego, tej niedzieli akurat, kiedy wspominam naszych zmarłych, Przepełnieni radością zmartwychwstania i z tą świadomością, że wszystko ma sens, także te ciemności, żeby nam Pan coraz głębiej roz, mógł rozjaśnić.
A jeszcze
Zauważmy jeszcze coś, co święty Łukasz bardzo pięknie rysuje, spinając początek swojej Ewangelii z końcem. Właśnie to światło wschodzącego słońca, którym jest Chrystus, który zajaśnieje tym, którzy siedzą w mroku śmierci, w mroku grzechu.
Dla pogan, tak.
Ten szabat, który się rozjaśnia, prawda? Zapalano wieczorem w domach, w oknach lampy czy świeczniki szabatowe. Tymczasem te świece szabatowe, którymi szabat się rozjaśnia, czytamy to w Ewangelii, zapowiadają świt zmartwychwstania. I słowa Jezusa na krzyżu, umierającego: Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mojego. To, to jest cytat z psalmu, którym dzieci hebrajskie modliły się zasypiając w ramionach rodziców. Jezus w straszliwym, ekstremalnym cierpieniu zasypia w ramionach kochającego Ojca, oddając Mu siebie i oddając nam Ducha Świętego równocześnie, stojącym pod krzyżem. I to jest znowu y, zamknięcie klamry, którą otwiera Jezus na początku Ewangelii, kiedy pierwsze Jego słowa: trzeba mi być w sprawach mojego Ojca, trzeba mi być w moim Ojcu, po prostu w Jego woli, a ostatnie słowa na krzyżu: Ojcze, w Twoje ręce powierzam całe moje życie. I tego Jezus chyba chce nas nauczyć, żebyśmy tak przeżywali każdy dzień, każdą noc i także naszą śmierć.
I to, i ten właśnie to wspomnienie wszystkich wiernych zmarłych.
wiary w zmartwychwstanie życzymy sobie nawzajem i nam wam wszystkim, drodzy słuchacze. Przypominamy jeszcze kapłanom o rekolekcjach. Myślę, że w opisie tego filmu będzie więcej informacji na ten temat i e, zapraszamy też, jeżeli ktoś chciałby być patronem e, głoszenia tej dobrej nowiny, to może nas wesprzeć na Patronite'cie. Dziś rozważali słowo ksiądz Józef, ksiądz Sławek i ksiądz Dominik. Zostańcie z Bogiem.
Alleluja. Pan naprawdę zmartwychwstał.